TipNews. Nowoczesny portal informacyjny dopasowany do Twoich potrzeb. Dołącz do najszybciej rozwijającej się grupy mediów lokalnych w Polsce. Wybierając system TipNews, otrzymujesz gotowy internetowy portal informacyjny dostosowany do profilu Twojej gazety lub telewizji. Zyskujesz nowe źródła przychodów oraz gwarancję bezpieczeństwa działania na rynku lokalnym. TipNews to możliwość pełnej personalizacji, dedykowany system edycji treści, ponad dwadzieścia różnych widgetów, formy reklamy dostosowane do najnowszych standardów, interakcje z czytelnikami, możliwość prowadzenia relacji live, tekstowych jak i wideo. Portal jest dostosowany do urządzeń mobilnych, komórek i tabletów. Wybierz swój model współpracy, kup bezterminową licencję lub korzystaj z pełnej funkcjonalności w abonamencie. Skontaktuj się z nami i dowiedz się więcej. w w w kropka tipnews kropka p l.